No cześć grupo. E, właśnie sobie wracam ze spotkania na rynku tutaj w Gliwicach. Miałem spotkanie z moim studentem Romkiem e, z Anglii. I ciekawy live, bo pytanie jest takie, czy krytyka was, czy krytyka was dopinguje, czy krytyka was, czy krytyka was rujnuje. I w jego wypadku było tak, że no wychodził, wywodził się, jak mi powiedział, zresztą mam pozwolenie na to, żeby o tym mówić, wywodził się z, można powiedzieć, patologicznej rodziny. Ojciec pił, zresztą to jest chyba dość, dość częste u wielu, wielu Polaków. Niestety teraz może się trochę kultura, kultura zmienia, ale kiedyś to się piło mocno w Polsce i wiele osób, no niestety z tego powodu jest mocno pokrzywdzonych. No i jak, jak dorastał, to niektórzy ludzie mu mówili, że nic z niego nie będzie, że niedaleko pada jabłko od jabłoni, tak powiedzieli, jabłko od jabłoni, że się nigdy nie ożeni, że nie będzie miał dziewczyny, że nie będzie miał pieniędzy, tam takie, nie? I on mówił, że ta krytyka go motywowała. I teraz jest w takiej sytuacji, gdzie i ma pieniądze, i ma cudowną rodzinę, i się wykształcił, i nie jest alkoholikiem, a nawet nie pali. Czyli właściwie te wszystkie rzeczy, co do których, które mu, te wszystkie rzeczy, które mu przepowiadano, żadna z tych rzeczy się nie ziściła. A teraz jeszcze, a teraz jeszcze uczy się inwestowania, także e, potencjalnie, potencjalnie mogę przewidzieć, że ma jeszcze lepszą przyszłość przed, przed sobą. I podobnie jest e, u wielu ludzi, którzy e, jak słyszą jakąś krytykę, to nie poddają się i robią coś w tym kierunku e, i chcą coś osiągnąć i niejako pokazać innym, że a wiesz co, nie będzie tak, jak mówisz. Osiągnę coś w życiu, dopnę swego i będzie mi w życiu dobrze. Ale są ludzie, którzy mogą reagować w inny sposób. No właśnie w taki sposób, że ktoś nam napowiadał, jacy to jesteśmy głupi, że nic z nas nie będzie, że skończymy jak na przykład ktoś tam w naszej rodzinie. I, i no niestety niektórzy ludzie dadzą się zrujnować krytyką. Więc pytanie jest takie, którym człowiekiem jesteś ty?
Czy jesteś osobą, która na krytykę reaguje w taki sposób, że pracuje nad sobą, aby coś osiągnąć? Czy jesteś osobą, która po prostu się poddaje, no skoro nikt we mnie nie wierzy, bo, bo słyszałem też tak, że ktoś mówi, że jestem taki i taki, bo wywodzę się z domu, zawsze mi mówili, że jestem beznadziejny i niektórzy ludzie może sami zaczynają w to wierzyć. Więc jak ja takie przykłady słyszę, to mnie to bardzo zachęca, bo to pokazuje siłę ludzkiego ducha, że wiele rzeczy w życiu, które osiągamy, to są rzeczy, na którymi, nad którymi mamy jakąś kontrolę. Natomiast poddać to każdy może się, nie? Można zawsze powiedzieć, że się nie dało, że nie osiągnąłem tego, nie zrobiłem tamtego, bo się po prostu nie dało. Nie nauczyłem się języka, szkoły nie skończyłem, studiów nie skończyłem, zawodu nie zdobyłem, pieniędzy nie zaoszczędziłem i tak dalej. Ja nawet miałem kiedyś takiego kolegę, takiego, no nie wiem, starszego kolegę, tak to nazwijmy, i on e, się go pytałem, słuchaj, czemu ty jesteś, e, czemu ty jesteś singlem dalej, nie? On mówi, wiesz, bo już kiedyś miałem pójść na randkę, ale w ostatnim momencie się rozmyśliłem, a jak nie poszedłem na tą randkę, to ona się znowu na mnie, na mnie oburzyła. <laughs> Taka niby prosta sprawa, ale, ale znowu wam to pokazuję, że dużo, dużo rzeczy to są sprawy, które są w naszej gestii. To nie jest coś takiego, że nie możemy tego zrobić, tylko to jest kwestia raczej chęci. Zdarza się tak, że czasami no, jakbyśmy nie próbowali, to jakoś nam nie wychodzi, ale szanse na to, że coś nam wyjdzie, jak próbujemy, są znacznie wyższe niż, niż jak nie próbujemy. I teraz może być jeszcze tak, że na niektórych ludzi krytyka działa nawet jak turbo. Nie, że, nie, że po prostu zrobią i, i osiągną coś pomimo krytyki, ale że chcą jeszcze specjalnie wejść na jakiś wyższy poziom, właśnie dlatego, że ich krytykowano. I to w sumie jest dobry, to jest w sumie dobry poziom. Jak tak sobie myślę, no ja w sumie nie miałem takich sytuacji. Mama w sumie we mnie wierzyła. E, więc tutaj jakichś większych problemów rodzinnych nie miałem. Nawet bym powiedział, że mama we mnie widziała więcej niż ja sam w sobie widziałem. E, ale na pewno takie sytuacje, sytuacje są, gdzie przeciwności, krytyka nas motywuje, a nie rujnuje, nie niszczy. Także fajny przykład dzisiaj. Piękna pogoda w Gliwicach. Jak widzicie, Romek przyjechał, e, nie wiem dokładnie skąd, z Leszna, jeżeli dobrze pamiętam, więc zadał sobie trud, żeby, w ogóle mieszka w Anglii, więc zadał sobie trud i przyjechał daleką drogę, żeby się, żeby się ze mną osobiście spotkać, bo nie był w stanie załapać się w tym roku na szkolenie.
e, czasowo e, w Zakopanem. Także spędziliśmy miło czas, dwie godziny pogadaliśmy na rozmaite fajne tematy. Konta pozakładane, gotowy, gotowy do inwestowania. Życie wygląda pozytywnie. Pozdrawiam Was i miłego dnia Wam życzę. Cześć, hej.